Siemano widzowie, z tej strony ELzard, dzisiaj zrobimy od 20 zł do kosy, co odcinek możecie u mnie wygrywać skiny, dzisiaj do wygrania są dwa takie digielki, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich. Łapka w górę, subik, komentarz i oczywiście kodzik ELzard. Z kodzikiem ELzard macie 10% bonusu przy doładowaniu, 2 ziko i 10 groszy na start, a jakby tylko było mało, macie tutaj u mnie biteweczki, znaczy biteweczki, macie u mnie przy wpłacie do wygrania przedmioty, tak? Więc polecam, niedługo zostanie dodane dużo nowych, no i ostatnio tutaj kosy zostały wygrane, więc naprawdę gratulacje. A co widzowie, komentarzyk powiem, jaki trzeba napisać, żeby wygrać dzisiaj Digla, jednego z dwóch, a my lecimy. Dzisiaj dwie dychy do kosy, mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego wejdzie, więc lecimy na początku coś takiego grubego, tak, żeby po prostu zawalić low case'ami, myślę. To jest spoko pomysł. Dobra, i jedziemy po prostu nawet na 4 osoby niech to będzie. Będzie duża wygrana. Zobaczymy, czy low case coś ci dadzą. No jest to coś innego, tak? Low case tak jeszcze nie dawali, że dawaliśmy kiedyś, ale wcześniej, więc mam nadzieję, że to wejdzie. Jest to bitwa dla mnie, jest to bitwa dla mnie. Ja lubię, jak jest właśnie dużo takich low case'ików. Można sobie tutaj popróbować. Zobaczymy, ziomek tutaj dobił. Dobra, jest po samu. A widzowie, jaki trzeba napisać komentarzyk? Komentarzyk trzeba napisać taki. Czy wolicie bardziej M4A4 zwykłą, czy M4A1S? Więc piszcie komentarzyk, co jest dla was lepsze. I oczywiście mieć komentarzyk, subika i kodzik ELzard wpisany, żeby wygrać nagrodę. O, mam nadzieję, że następny minion nie ogra tutaj z Dawidem Jasperem na zdjęciu. Nie no, to już lepiej, żeby on niż Boti w sumie, jak tak patrzę, ale kalma, kalma, kalma. Low case też potrafią dać, bo tak, The Solid Space, dokładnie. Więc liczymy na tego The Solid Space'ika, że nam tutaj odda. Okej, póki co jest start taki, no taki o, bywało lepiej na start w bitwach. Póki co jeszcze nie ma nic strzałowego. No same P7. No, daj coś, daj coś, daj coś. Trochę skrzynek jeszcze jest. Nawet ten Gali to jest dobry drop, ten Rocket Pop jest całkiem spoko dropem. Co by nie mówić. O, a i zapraszam was też na inne odcinki z CSGOSkinsa, też można wygrywać skiny, więc wbijajcie na każdy odcineczek i próbujcie oczywiście swoich szans, tak? No bo warto, jak zgadnę, można skinka za darmo tak naprawdę. No to wiadomo, spoko sprawa. I macie też daily skrzynki, nie? Możecie tutaj na stronie odbierać codziennie darmową skrzynkę i pamiętajcie, że strona plus 18. Jeżeli chcecie wbić, to linka macie w opisie. No dawaj, złotówka, oj, no nie, jeszcze Isamu, jeszcze na koniec Isamu to zabiera. To jest najgorsze, nie? Jakby ten gościu wygrał, to tam luz, ale Isamu, nie fajnie. 53 zł, nie no, bitwa ogólnie ładna. 53 ziko z dwóch dyszek, spoko. Nie jest to mała jakaś biteweczka, ale spoko, spoko, to już spoko wygrane. No ale lecimy inaczej, dobra, nie będziemy tak próbować. Dwa razy ultra i może coś takiego po prostu. Oj nie, tak to miniemy. Tak, jeden ultra i plaga i neon case. No, coś takiego, cztery osoby dalej niech będą. Nie zmieniamy na żadnego underdoga, bo tutaj wolę nie mieszać, nie? Wolę lecieć cały czas tym samym, czyli cały czas właśnie standardowym. Nie będzie znów bot i samo. Kurczę, nie wiem, czy nie powinien na trzy osoby dawać tych bitewek. No ale dobra, spróbujmy.
No nie, myślałem, że to droższe jest MP, czy Max 7, MP7, kurwa. Co ja gadam dzisiaj? Ash? Też takie tanie? Myślałem, że to jest droższe. Moonrise, no nie. Nie no, znowu bot Isamu? Dzisiaj naprawdę bot, dobra, bot Alex. Dobra, no to wiadomo, lepiej, no wiadomo, lepiej niż on, ale no. No, dzisiaj nie ma pasy, powiem wam, nie ma pasy. Dobra, może jakieś mediumki. C4, Rust. Co by to rzucić? Tą nową po prostu? Coś takiego? No dobra, no. Może na trzy osoby sobie damy. To dajmy na te trzy osoby, spróbujmy. Bo coś nam dzisiaj nie siada na cztery, no to może na trzy. Chociaż te cztery też nie zawsze często robimy. No bo cztery też jest bardzo ryzykowne, patrząc, nie? Trzy osoby też jest spoko. Wiadomo, że jedna osoba mniej, trochę mniejsza wygrana, ale no bardzo ryzykowne jest robić jednak to na cztery osoby. Okej. Kałach Uncharted. Spoko, spoko. Liczę, że nam coś takiego poleci showowego, nie? Coś takiego mocniejszego, z mocniejszych dropów. Oj! No, czyżby? Ładnie, no i mamy to, mamy to, mamy to, widzowie. Chyba będzie dobra próba teraz. O ile nas nikt nie wyprzedzi. Chyba mamy to. Chyba to raczej mamy, widzu. Tak, mamy to, dobra, super. Ile tu wygranej mamy? Sporo, bo 70 aż ziko. No z dwóch dych, 71 ziko tak naprawdę. No 70 ziko liczmy. To naprawdę spoko wygrana. Dobra, spróbujmy coś takiego. Coś droższego dorzućmy. I jeszcze tu mamy, no 14 zł, słuchajcie. No tam trochę braknie. No nie będzie ta nowa skrzynka. Nawet coś takiego. I trzy osoby. I jazda. I to jest bitwa nawet o kosę, widzowie. Jak tutaj coś fajniejszego, jeden drop poleci. No, no, to dobra próba, dobra próba. Niech będzie znowu Isamu. O, i gościu dobył, dobra. Spróbujmy, no. Oby był fart, oby był fart. Neon Case na start, zobaczmy. Okej, okej. Nie no, fajnie poleciało. Każdemu coś tutaj dropło. Tego ziomka Hisa też coś poleciało. No, ale dropi, dropi, dobrze, dobrze, dobrze. Niech leci, niech leci. Mam nadzieję, że ta skrzynka nam odda ten Cursed Case. Nam tutaj fajnie zwróci. No wiadomo, to są tańsze skrzyneczki. No i lecimy. Zobaczmy, czy coś da. Oj, dla Isamu, najgorzej, najgorzej, dla oponenta. No to nas też może uratować, ale już... To nie, no to nas nie uratuje niestety. No cóż widzowie, no jeszcze Isamu zgarnie na koniec bitwę. Nie fajnie, nie fajnie. No ale cóż, dzisiaj to było tyle. Życzę miłego dnia, zostawcie subika na kanale, trzymajcie się, cześć, cześć.